Gdzie mnie znów zabrałeś?
Otóż dzisiaj
Co to za melina?
przyszliśmy do mojej meliny, zgadza się. Jesteśmy w ruinach świątyni, ponieważ idziemy do tak zwanego endu. Idziesz? Dawaj, dawaj. Tak, postanowiliśmy, że dzisiaj z faktu na to, że jakiś czas temu już nasi gracze serwera go znaleźli, odwiedzimy sobie end. I nie znalazłem go uczciwie, tu się przyznaję w zupełności, że dostaliśmy od nich kordy i dzisiaj wpadliśmy w odwiedziny. To jest wyjście na górę.
To jest winda.
Tak, to jest winda. I dzisiaj pokażemy wam... O, nie wziąłem Pokemonów.
Jak ja dawno nie widziałem tej tekstury. O, ja też nie mam Pokemonów.
No to my szybko weźmiemy Pokemony i wchodzimy do endu. No dobra. Mam Pokemony, nie wiem, czy Kuba już się załadował. Wziąłem oczywiście cały Eevee skład plus Zubata, żeby móc sobie slow fallingować, jakbym coś zepsuł.
No.
I co? Gotowy jesteś do wejścia?
Dobry pomysł, żeby wziąć sobie ten coś, co przyspiesza.
<laughs> To co? Skaczemy. Raz. <laughs> To naprawdę tak działa?
Nie, jest.
Ziemniak.
A nie, jednak działają takie już portale. Kiedyś nie działały.
Ło. Dobra. Dawaj, skakuj. Skakuj. Skakuj! Ojej. Od kiedy?
Tylko ja dostałem osiągnięcie. O ty, już tutaj byłeś.
Od kiedy End ma taką teksturę?
Czego?
No, wszystkiego.
Od początku istnienia?
Nie, to ja myślę, że to albo któryś teksturpak, albo shaderki.
A, no tak. Bo u mnie wszystko jest normalne, no to jesteś tylko na jakichś tabletkach.
Kuba? Tam jest wściekły Elgin.
Co?
Serio? Spotykasz pierwszego Pokemona w obcym wymiarze i wrzucasz go w otchłań?
Tak, pokazuje dominację. Ale poza tym przeżył.
Ah, powiem ci, że tak szczerze to jest tu trochę pusto. W sensie myślałem, że przejdziemy i tu będzie, wiesz, smok na smoku.
To chodź. To chodź. Nie no, smoka to trzeba by na nowo wezwać.
No dobra, ale myślałem, że to będą, wiesz, smocze Pokemony, jakieś duchy, legendy, cokolwiek.
Nie no, aktualnie jesteśmy na bazowej wyspie Endu, gdzie się pokonałem smoka właśnie.
Mhm.
O kuźwa, spadłem. A teraz tutaj to są takie rzeczy, które od pewnych aktualizacji weszły i zazwyczaj do nich wchodzisz przy użyciu Ender Perły, bo rzucasz po prostu w nią tą perłą. Ale możesz zrobić teraz taki trik, bo od 1.13 możesz pływać, jak klikniesz Ctrl.
No.
Ale jajo. Ty, gdzie my jesteśmy?
W miejscu, w którym by się przydały rzeczy do budowania. <laughs>
No ja mam cały stack cobblestone'a i powolnego zubata.
Ty masz. Wiesz, co ci powiem? Ja się zastanawiam, jak my wrócimy.
Oj, tam damy radę.
Bo wiadra nie mamy. Ender perły w sumie też.
Coś znalazłem. Co to jest?
To są szczątki po owocu Horusa.
Pokémon.
Kojarzysz to dziwne coś, czym ludzie wychodzili poza barier bloka?
No.
No to spójrz na mnie.
Niesamowite. <laughs> To naprawdę tylko tyle?
Jeśli dokończymy tam tak, to właśnie tym owocem. Chodź, jeśli masz coś.
Kuba, patrz na to. Kolejny Pokémon. To jest Behej. Szczerze, nie mam pojęcia, co to za Pokémon, ale chcę go złapać.
Wygląda jak jakaś ewolucja.
I zacznę...
Tego.
Możliwe, może to jest ewolucja Elgrzyma, ale nie wiem. Ale spróbuję go nie zabić i obić i złapać. I nawet dobrze Umbreon się spisuje.
Ale ma palce.
Dobra, catch.
Ale ma palce, chłop. Spójrz, jakie ma palce.
No, kolorowe. Bum. Zobaczymy, czy będzie chciał się złapać. Chcę mieć Pokemona z endu, ok? O, no i pięknie. Ok. Elgymów się respi... LGM-ów, sorry. Respi się sporo. Ych. Chodź, zapozuj na miniaturkę. O tak, pięknie. Bum. No idę, idę, idę. Idę, idę. Po co się cofnąłeś?
Bo tak długo ten, że uznałem, że cofnę się po budulec.
Ach, rozumiem. Ło.
Bo ja nie mam nic ze sobą.
Aha. <laughs>
Mówił tak, tak, to będzie taka prosta przygoda. Wchodzimy i wychodzimy. I to są wyrośnięte kwiaty tego chorusu.
No. Jak ja mogę to zebrać? Mam to zniszczyć, czy...
Ściąć na dole.
<gasps> I co, i mnie też teleportuje, jak to zjem?
Tak.
<gasps> Ale fajowe.
Ale jeśli dobrze kojarzę,
No.
jeśli masz chyba silk... A nie, możesz siekierą ściąć samą górę tego i postawić coś takiego.
<gasps> I co, to wyrośnie? To jest drzewko?
Tak, i to sobie będzie powoli, to będzie sobie rosło w stylu tego jak te inne.
Ale super. Bierzemy to na chatę.
Dopóki, no już parę tam jest wyrośniętych chyba w wiosce.
Dobra, ale ja chcę swój.
Tylko musisz tą górę, nie wiem czy kilofem, czy tylko siekierą może.
Ja zniszczyłem kilofem i mam tego Chorus Flowera. Działa.
O, spójrz, rośnie.
No. <gasps> Tak szybko? Ło.
No to dość szybko.
Niesamowite. Uważaj!
Masz.
Uratowałem cię. Było. W sumie to go też złapię, bo mi się podoba. Lubię łapać Pokemony. Jestem od tego uzależniony jak Wiedźmin od eliksirów.
To akurat było trafne porównanie.
<laughs> Właśnie, Kuba, miałeś powiedzieć o nowościach Discordowych, póki tu zwiedzamy świat. Chodź, idziemy dalej. Ja chciałem dopaść jakiegoś nowego, rzadkiego Pokemona, a tu na razie są dwa. Na razie są dwa i nie wyglądają potężnie.
O, kolejny ten.
Musimy znaleźć coś potężnego. I uważaj, bo ci może Braixen spaść.
Masz drewno?
A, to nie Pokemon. Mam. 9.
Bo w sumie to, bo ja mam jedną deskę, to idealnie, żeby zrobić crafting, a potem można użyć trapdoorów też, żeby...
Masz. Masz. Więcej nie mamy.
Ty masz jeszcze... Ty masz 8 tego.
No tak. No 9 logów.
No to... Nie, no dałeś mi 2.
No, a co miałem ci wszystkie oddać?
A.
Jeszcze.
No to potrzebujemy... Bo ten, teraz nie można zrobić trapdora z różnego drewna, tak czy siak crafting musiałem zrobić, żeby móc skraftować.
A, to już idziemy stąd?
Nie, po prostu chciałem zrobić trapdory, ale nie mogę ich zrobić, bo mam za mało drewna.
Oj, dobra. Myślisz, że jest szansa, że tam będą jakieś ciekawsze Pokemonixy?
No jeżeli znajdziemy może coś, co się nazywa Miasto Mędu. Gdzie ty polazłeś?
Miasto Endu. Biegam po skraju wyspy. Znalazłem tu mosty, które gracze porobili, więc idę ich śladem.
No, możemy nimi pójść.
<laughs> Gdzie ty jesteś? Idę na środeczek wyspy. Chodź tu. O, widzę cię. Dawaj. Nie kop. Idziemy tam. Tam coś było. I tam się kierujemy.
No dobra.
Ja, ale jestem szczęśliwy. Po tym, jak nagrywaliśmy odcinek w drugiej wiosce, mam zapas pieczonych ziemniaków do końca życia. Dostałem całą skrzynkę. Mam specjalną skrzynkę na ziemniaki, czaisz? To jest sztos. No. A tak, jeszcze korzystając z tego...
że nie spadłem. Korzystając z tego, aby nie było ciszy, to się pochwalę. Wiesz, że już mamy ponad 200, na dzień obecny dzisiaj, chyba 237 widzów na kanale i ponad 300 na TikToku. Tym się mniej chwalę, <laughs> ale idzie. I jestem, to jest giga, jestem z tego zadowolony, bo to jest bardzo motywujące, bo fajnie wiedzieć, że jednak ktoś tam na to zerka. Discord też już ma ponad 150 osób, także bijemy rekordy i pracujemy nad publicznym serwerem pokemonowym, który się nazywa Cobblemon V2, bo jeszcze nie wymyśliłem kreatywniejszej nazwy i pewnie wy ją wymyślicie.
No jeszcze nie sobie. Idę ciebie dogonić, to mam. Nie uciekniesz. Ta siekiera już jest tuż przy tobie. Sądzisz, że sztuczki speedrunnerów mnie pokonają?
Tak.
Jesteś w błędzie.
<laughs> Psychopata.
<laughs> I co teraz zrobisz?
Essa, łatwo było, uciekłem.
Znaczy ja wiem. Jesteś tam na dole.
Tak. <laughs> Nie, biegłeś za mną, to uciekłem na dół.
I... O, drewno. Tylko... Inne drewno.
Dobra, problem jest taki, że przebiegliśmy kolejną wyspę i w sumie mamy tu dwa rodzaje Pokemonów i tu <laughs> o to chodzi.
Nic tu nie ma.
<laughs> Tu nic nie ma. Myślisz, że naprawdę jest szansa, że w mieście w Endzie respi się coś lepszego?
Może.
A w Endzie jest jakaś, nie wiem, pogoda, czy coś, czy...
Nie. Nie, end jest
Okej.
końcem, kresem, pustką.
Mhm. To jak na pustkę, no to dobór Pokemonów odpowiedni.
Co to w ogóle za Pokémon?
Tu są dosłownie Elgym. I tu jest tylko Elgym i nic więcej. Myślałem, że chociaż jakieś, nie wiem, nawet nie wiem, czy dobrze czytam Elgym, albo tak. Myślałem, że jakieś Unknowy będą, te na przykład, co mają różne znaczki układają, czy coś takiego, a tu tak...
Jakie różne znaczki układają?
No jest taki Pokémon, który składa się z wielu, wielu znaków i to tak naprawdę całość o tym Pokemonie, ale niestety widzę, że kiepsko to wygląda. Chodź, idziemy na następną wyspę. Zobaczymy jeszcze tam, ale nie wiem, czy to jest coś więcej do pozwiedzania, tak szczerze.
Uff. Ale uda mi się, dolecę, prawda? Myślisz?
Ta. Z slow fallingiem da się tak daleko dolecieć.
No tak.
<laughs>
Właśnie wyrzuciło mnie za slow falling.
A, mnie też.
No dobra, i sprawa wygląda tak, że żeśmy się z Kubą trochę zgubili.
Jest most.
Jest most. Tak, mamy most. Kuba, dokąd to jest most?
Nie wiem.
<laughs> Tak, tak mniej więcej tak wyglądają.
Jest most.
No nie spychaj mnie! Ho. Czarna dziura na niebie. Ona tak jasno świeci, że pół ekranu mi zasłania.
Tam jest jakiś inny most. To chodźmy w inną stronę.
Tam nie idziemy na mosty. Nie, nie idziemy. Tak, no bo generalnie próbujemy znaleźć, biegaliśmy troszkę, próbujemy znaleźć miasto, żeby znaleźć sobie elytrę, bo elytra fajna rzecz. Więc nie idziemy tam, gdzie są mosty, bo to znaczy, że tam już byli gracze i zapewne to jest zlutowane. Przy okazji dalej szukamy sobie...
Musimy palić mosty.
Musimy palić most, tak. Przy okazji dalej szukamy sobie...
Au, a, a!
Uważaj!
Au, tu coś latanie nakłada.
Ty, faktycznie. A jeszcze z Zubatem se latam, ha!
A mój Braixen podpala.
Tak.
No, ale ciężko z tym rozpocząć walkę.
No bo ogniste... Czekaj, wiesz co, to ja sobie też wypuszczę Pokemixa do obrony. Bierz go!
Chemiksa.
Leafeon jest potężny. Tak, i o! Mamy coś, Kuba.
O. <laughs> Kuźwa, coś ciebie goni, wiesz?
Dalej mnie goni? <laughs> Wściekły Elgym. Elgym, chyba tak. Chyba Elgym.
Czemu mój Braixen umarł?
Braixen umarł?
Tak, chyba spadł i się przetepał i dostał obrażenia od upadku, bo tak działa teleportacja.
Au. Kuba? Kuba?
Tak?
Masz mi mapę?
Ja bardziej mam wzrok.
<laughs> Dobra, ja się nie przypatrzyłem się na żywo. Ale jaja. Widzisz? A ty się ze mnie śmiałeś, że będzie, nie będzie Pokemonów, są tylko dwa.
No bo on będzie nie miał Pokemonów i są tylko dwa, co nie? <laughs>
<laughs> To co tu jest?
No, znaczy w sensie, no są dwa, wiesz, masz te, gdzie on jest?
Mewtwo? A że, nie wiem, poszedł za budynek. Że Mewtwo, tu, że dwa.
Nie, no masz te małe gówna, ich ewolucję i to coś, ej, ej, Damian, Damian.
No.
Damian.
Dopiero teraz to zauważyłem, ale weź sobie, dam ci tą i weź sobie spójrz na niebo w endzie. Zobacz, jak dziwnie to wygląda. Na niebo. Jak przybliżysz, to wygląda...
Kuba, ja mam na niebie wielką czarną dziurę.
A no tak, ty masz shadery.
<laughs> Ja mam po prostu moc przewidzenia.
Oddawaj mi moje.
To słuchaj, sprawa wygląda tak. Ty go łapiesz czy ja?
Witamy w... Ja nie potrzebuję. Ja mam lisę.
Tak?
Witamy w National Geographic Channel. Damian, on jest agresywny.
No. No co ty? Patrz na to. Siu! Łapię go bez tego. Bez walki. Wchodzi za pierwszym, mówię ci. Ty! Ziomek!
<laughs> O nie, teraz się na mnie skupił!
<laughs> No łap go tam!
Nie, nie mam pokeboli. On umie latać! On umie latać! Nie.
<laughs>
Ała.
To była najlepsza przygoda będzie, jaką zaliczyliśmy. <laughs> Tak, także zapraszam.
Cholera. Do dupy ten serwer, nie gram.
<laughs> Dobra.
Wychodzę.
Obraził się. No to tyle by było z naszej przygody i złapania legend. Dzięki za oglądanie. Powodzenia. Macie kordy, także możecie szukać. Legendarny Mewtwo. <laughs> Cześć, cześć.